W obozie Buchenwald na terenie Niemiec bardzo dużo było różnej narodowości więźniów. Wśród nich Polak Gwidon Damazyn, przedwojenny krótkofalowiec, inżynier. Niemcy go zatrudnili jako kinooperatora. Jak było kino, no to miał dostęp do pomieszczenia, w którym były narzędzia i jakieś tam rzeczy do napraw aparatów kinowych. Skonstruował po cichu odbiornik. To jest replika, ale jest sprawna, przeze mnie cała odtworzona z oryginalnych części, ze schematem pokazanym z muzeum w Buchenwaldzie. Bazował na częściach od odbiorników radiowych, na tak zwanym, jak nazywa, popularnym odbiorniku szczekatce Goebbelsa. Części z tego odbiornika pasowały do zmontowania tego odbiornika krótkofalowego. I zawezwali pomocy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku obóz Niemcy chcieli zlikwidować, a likwidacja to wiadomo było jak. Odezwało się amerykańskie radio. Okazuje się, że trzecia armia generała Pattona odezwała się, gdzie jesteście, podajcie współrzędne, gdzie ten Buchenwald leży, więc oni między podali. No i za dwa dni czy coś wjechały czołgi amerykańskie, wyzwoliły obóz, a generał Patton osobiście do tego Gwidona Damazyna dziękował.